Cześć, ja nazywam się Agata i witam Cię dzisiaj na moim kanale. Zapraszam Cię dzisiaj do wspólnej, krótkiej praktyki, która pomoże Ci obudzić się, która pomoże Ci rozpocząć dobrze dzień. Będzie też idealna na taką przerwę w pracy, w ciągu dnia, ale też na zakończenie dnia, kiedy masz po prostu mało czasu. Także to, co będzie Ci dzisiaj potrzebne, to mata, może ewentualnie klocki. Jeżeli chcesz jakieś inne dodatki, to też możesz sobie uszykować to, z czym lubisz praktykować. Warunki dzisiaj do nagrywania nie są zbyt dobre, ale ja już nie mogę wybierać i nie mogę wybrzydzać, żeby jeszcze coś dla Was nagrać. Staram się wykorzystywać każdą chwilę, także mam nadzieję, że mi trochę słabsze warunki wybaczysz i przejdziemy wspólnie teraz do praktyki. Zaczniemy sobie dzisiaj w pozycji dziecka, czyli rozszerzamy kolana szeroko, łączymy sobie duże palce ze sobą, siadamy na naszych piętach. Możesz sobie zejść na przedramiona, możesz sobie zejść zupełnie w dół na ziemię, oprzeć czoło na matę. Rozszerz sobie uda i kolana tak szeroko, jak tego potrzebujesz, żeby brzuch się swobodnie mieścił, żeby można było swobodnie oddychać. Rozluźnij sobie barki, rozluźnij ramiona, oprzyj może nawet łokcie na macie i odetchnij. I postaraj się teraz zacząć kierować uwagę do swojego ciała i do swojego oddechu. Przez najbliższe minuty będziemy skupiać się tylko na sobie. Ten czas jest tylko dla ciebie. Wszystkie inne plany, problemy, rzeczy do zrobienia poczekają. Nigdzie nie uciekną. Będą czekać poza matą, poza tą przestrzenią, w której teraz się znajdujesz. Kierując uwagę do swojego ciała i do swojego oddechu, zadaj sobie na początek pytanie, jak się dzisiaj czuję? Czego potrzebuję? I spróbuj też zauważyć, jaki jest twój oddech. Czy już gdzieś tam świadomie zaczynasz go pogłębiać? Czy jesteś w biegu i jeszcze ten twój oddech jest bardzo szybki i nieregularny? Sprawdź, jaki on jest. I teraz, jeśli możesz, zacznij oddychać nosem i zacznij pogłębiać oddech.
Kieruj go głęboko do brzucha. Poczuj, jak twój brzuch faluje w rytm oddechu, jak przybliża się do maty, wypełniając powietrzem z wdechem i delikatnie kurczy z wydechem. Weź jeszcze 3 takie oddechy. Pełne, głębokie do brzucha. I teraz powolutku z kolejnym wdechem podnosimy głowę, tułów delikatnie do góry, wyciągnij dłonie trochę dalej przed siebie i powędruj nimi w lewą stronę. Tyle, ile możesz. Cały czas biodra są tak samo. Prawa dłoń może pójdzie kawałek dalej i opuść sobie głowę z powrotem w dół. Oddychamy teraz głęboko, wyciągając i wydłużając prawy bok. Weź sobie jeden oddech. I powoli podnieś głowę i zacznij wędrować w prawą stronę. Znowu tyle, ile możesz. Lewa dłoń może odrobinę dalej. Rozluźniamy głowę i weź głęboki oddech. I powolutku zaczynamy wracać do centrum. Podnosimy tułów do góry. Przybliż sobie kolana pod swoje biodra, dłonie pod barki, rozszerz palce dłoni. Powolutku pochylamy brzuch, miednicę w kierunku maty. Spójrz sobie delikatnie przed siebie. Odsuń barki od uszu, otwórz klatkę piersiową, krowi grzbiet i na wydechu koci grzbiet, podwiń kość ogonową, broda do mostka. I kilka razy w swoim rytmie wdech, krowi grzbiet i wydech, koci grzbiet. Możesz sobie zamknąć oczy i wykonywać te ruchy tak, jak czujesz. Zupełnie nie jest ważne, jak to wygląda. Ważne jest to, co czujesz. Jeszcze 2 oddechy. Teraz powolutku się zatrzymujemy. Powędrujemy dłońmi troszkę dalej do przodu. Zejdź sobie na przedramiona. Rozluźnij głowę. Może powędrujesz dłońmi jeszcze dalej, żeby je troszeczkę bardziej wyprostować. 3 oddechy, takie rozluźnienie dla naszego kręgosłupa, odciążenie dla miednicy. Jeszcze jeden oddech.
I powoli zacznij wracać. Połóż dłonie troszkę dalej niż twoje barki. Unieś pięty do góry, biodra zaczynają wędrować do góry. I znajdujemy się w psie z głową w dole. Głowa chowa się pomiędzy ramionami, odepchnij się mocno dłońmi do tyłu. I to, co często tutaj nam pomaga w tym, żeby tę pozycję uzyskać odpowiednią, jest po prostu dobra mata, czyli kiedy my mamy możliwość odepchnięcia się dłońmi do tyłu i nasze dłonie nie jadą do przodu, kiedy mata jest antypoślizgowa, tak właśnie będzie. Poruszaj sobie może delikatnie nogami, raz jedna, raz druga pięta do maty, biodra tu się poruszają, kręgosłup. Rozruszaj wszystko, czego potrzebujesz, żeby poczuć troszeczkę w swoim ciele więcej energii. Jeszcze 3 oddechy, głębokie, długie. Teraz postaraj się zatrzymać, obojętnie jak ta pozycja teraz wygląda. Zatrzymaj się i poobserwuj. Nie musisz patrzeć, ale poobserwuj swoje ciało. Jak się czujesz w tej pozycji? Jak ona dla ciebie teraz wygląda? Co czujesz, że jest gdzieś tam bardziej napięte? Co potrzebuje rozruszania? Jeszcze jeden oddech. I powoli z kolejnym wdechem spójrz sobie na dłonie, podejdź powoli, kilkoma krokami do przodu maty. Stopy na szerokość bioder, połóż dłonie na piszczele, odepchnij się delikatnie, wydłuż kręgosłup. Ściągnij łopatki, weź sobie głęboki wdech, pół skłon i wydech, skłon, kolana miękko. I jeszcze 2 razy wdech i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech. Ugnij nogi w kolanach i przez zaokrąglone plecy podnosimy się do góry. Wyciągnij sobie ręce wysoko do góry, połącz dłonie i z wydechem opuść na wysokość serca. Wdech do góry. Z wydechem prawa ręka na prawą nogę, przechyl się na bok, wyciągnij, wydłuż lewy bok. Góra wdech i wydech w lewo. Wdech do góry. Z wydechem ugnij ręce w łokciach, otwórz klatkę piersiową. Tak jest, otwieramy. Wdech do góry, połącz dłonie i z wydechem opuść na wysokość serca. Zrobimy sobie teraz 3 klasyczne powitania słońca A. Idealne na rozgrzewkę, też kiedy wejdą ci w krew, mniej musisz o nich myśleć, o tym, co wykonujesz, ale i tak zawsze staraj się być tu i teraz. Wdech, wyciągnij się wysoko do góry i wydech, skłon.
Półskłon wdech. Z wydechem dłonie na matę, jedna, druga noga do tyłu, przejdź do deski i albo zatrzymaj się w desce z kolanami w górze, albo jeśli czujesz, że twoje ciało jest jeszcze niewystarczająco silne, możesz oprzeć kolana na macie. Tak samo w ciąży też opieramy kolana na macie. Bierzemy głęboki oddech, wysuń się delikatnie do przodu, tak żeby barki znalazły się odrobinę przed nadgarstkami. I na wydechu opuszczamy się do połowy, czyli chaturanga. Z wdechem rozluźnij nogi, kobra albo pies z głową w górze, czyli kiedy mamy uniesione kolana nad matę. I z wydechem pies z głową w dole. Jeszcze 3 oddechy. Z kolejnym wdechem spójrz na dłonie, podnieś pięty do góry, odepchnij się, tak jakbyście na takiej trampolinie odpychali się. Podejdź lub podskocz do przodu maty. Półskłon wdech, dłonie mogą być na piszczelach albo na ziemi. Wydech, skłon. Wdech, podnieś się do góry. Wyciągnij dłonie wysoko, połącz w górze i z wydechem opuść na wysokość serca. Drugi raz, wdech do góry. Wydech, skłon, Uttanasana. Półskłon, wdech, Ardha Uttanasana. Z wydechem dłonie na matę deska i z deski Chaturanga Dandasana. Z wdechem kobra lub pies z głową w górze, czyli Bhujangasana, to będzie kobra. I z wydechem pies z głową w dole, czyli Adho Mukha Svanasana. 2 oddechy jeszcze. Z kolejnym wdechem spójrz na dłonie, podnieś pięty do góry, podejdź lub podskocz do przodu maty. Półskłon wdech i wydech skłon. Wdech do góry i wydech dłonie na wysokość serca. Ostatni raz góra wdech i wydech skłon. Półskłon wdech. Z wydechem dłonie na matę deska, chaturanga. Kobra lub pies z głową w górze. I na wydechu pies z głową w dole. 3 oddechy.
Powoli z kolejnym wdechem spójrz na dłonie, podnieś pięty, podejdź lub podskocz do przodu maty. Półskłon wdech i wydech skłon. Wdech, podnieś się do góry, wyciągnij ręce wysoko i z wydechem opuść je na wysokość serca. Mam nadzieję, że czujesz troszeczkę więcej energii, że ciało zaczyna się pobudzać, rozgrzewać. Dla równowagi na chwilkę zamknij sobie oczy. Połóż jedną dłoń na brzuchu, jedną dłoń na sercu i wsłuchaj się w swój oddech. Wsłuchaj się w bicie swojego serca i postaraj się ten oddech znowu pokierować do brzucha, pogłębić i uspokoić, jeśli przyspieszył czy stał się bardziej chaotyczny, nieregularny. Jeszcze dwa oddechy. I teraz powolutku z kolejnym wdechem otwórz oczy, wciągnij ręce wzdłuż ciała. Ustaw stopy rozstawione na szerokość bioder równolegle do siebie albo połącz stopy ze sobą. Wtedy zazwyczaj łączymy duże palce stóp, a pięty delikatnie są rozsunięte. Uginamy nogi w kolanach i powolutku zaczynamy schodzić do krzesełka. Biodra schodzą nisko, kolana nie wystają przed palce od stopy, czyli jak spojrzysz w dół, widzisz swoje palce od stóp. Wydłużony kręgosłup, brzuch aktywny, nie wypinaj się. Delikatnie może być podwinięta kość ogonowa, oczywiście nie przesadzamy, żeby nasze plecy były tutaj mocne, stabilne i odciążone. I wyciągnij ramiona przed siebie. Weź sobie dwa głębokie oddechy. Jeszcze jeden. Weź głęboki wdech, wydech, wyprostuj nogi i przejdź do skłonu. Półskłon, wdech. Z wydechem przenosimy prawą nogę do tyłu. Odłóż prawą piętę na matę. Palce prawej stopy są skierowane delikatnie do prawego rogu maty. Podnosimy się do góry. Lewa noga ugina się.
Prawa jest wyprostowana. Wyciągnij ręce do góry. Połóż sobie lewą dłoń na lewe biodro i pociągnij je troszeczkę do tyłu. Tak, chcemy, żeby nasze biodra były teraz w jednej linii, czyli to prawe nie jest cofnięte do tyłu. Biodra są tutaj równo, barki równo skierowane do przodu maty. Wyciągnij ręce do góry. Pozycja wojownika pierwszego. Skieruj swój wzrok na jeden punkt przed sobą i weź jeszcze 3 oddechy. Jeszcze jeden. Weź sobie głęboki wdech, spójrz na dłonie w górze. Z wydechem przechyl się do przodu, podeprzyj się dłońmi i dołącz prawą nogę do przodu maty. Półskłon wdech i wydech skłon. Ustaw stopy tak jak poprzednio przy krzesełku, uginamy nogi w kolanach. Krzesełko wdech, wydech, zejdź troszkę niżej. Jeszcze jeden wdech i wydech skłon. Półskłon wdech. Z wydechem lewa noga do tyłu, odłóż lewą piętę na matę, podnieś ramiona tułów do góry. Połóż sobie prawą dłoń na prawe biodro, cofnij je do tyłu, wyrównaj biodra do przodu maty. Ramiona, barki równo. Uginamy prawą nogę, lewa jest prosta. Podwiń delikatnie kość ogonową, tak żeby się tutaj nie wygiąć w dolnych plecach. Jeszcze 2 oddechy, skoncentruj się na jednym punkcie. Jeszcze jeden. Spójrz sobie na dłonie, wyciągnij je wyżej, weź głęboki wdech. Wydech, dłonie do ziemi, dołącz lewą nogę do prawej. Półskłon wdech i wydech skłon. Zacznij rozszerzać stopy coraz szerzej. Na szerokość maty palce stóp wychodzą delikatnie na zewnątrz i powolutku opuszczamy biodra w dół, schodzimy do przysiadu, do malasany. Jeśli twoje pięty są uniesione wysoko do góry, użyj sobie klocka, podłóż go pod biodra albo podwiń cokolwiek, podłóż pod swoje pięty, tak żeby one były podparte. To jest bardzo ważne. Zapieramy łokciami o kolana od wewnątrz, łączymy dłonie, wydłużamy kręgosłup, nie chcemy się tutaj zaokrąglać. Ściągnij łopatki, zamknij na chwilkę oczy i ponownie skoncentruj się na oddechu. Pilnuj, żeby nie wysuwać brody daleko do przodu. Wycofaj brodę w stronę mostka, poczuj, jak szyja się wydłuża, jest przedłużeniem twojego kręgosłupa. Jeszcze 3 oddechy.
Ostatni oddech. I teraz powolutku otwórz sobie oczy. Jeśli masz klocek, wyciągnij go, podeprzyj się z tyłu i usiądź. Połącz sobie stopy ze sobą, połóż dłonie na kostkach lub na swoich palcach stóp. Wydłużamy kręgosłup i kilka razy pomachamy sobie naszymi kolanami, żeby troszeczkę biodra rozluźnić. Głębokie oddechy. Jeśli czujesz, że twoje kolana są bardzo wysoko i tutaj ciężko jest ci w tej pozycji siedzieć, warto sobie unieść biodra wyżej, czyli usiąść na poduszce jakiejś twardej czy na klocku. Wtedy czujemy zawsze dużo więcej przestrzeni. Ostatni oddech. I teraz powolutku się zatrzymaj, wyciągnij, wydłuż kręgosłup i na wydechu pochylamy się do przodu. Możesz przełożyć łokcie przed piszczele, możesz sobie nacisnąć na swoje nogi, żeby rozszerzyły się troszeczkę szerzej. Staraj się trzymać wydłużony kręgosłup na tyle, ile możesz. Oddychamy. Mnie chyba katar nigdy nie opuści. <laughs> Tak już mi się wydaje. I jeszcze 3 oddechy. I powolutku podnieś głowę i tułów do góry. Skrzyżuj sobie nogi, usiądź wygodnie. Połóż dłonie na kolanach czy udach. Wydłuż kręgosłup, rozluźnij barki. Zamknij na chwilkę oczy. Weź sobie głęboki wdech nosem i wydech ustami. I jeszcze 2 wdech i wydech. Ostatni raz wdech i wydech. Powolutku otwórz oczy z wdechem, wyciągnij ręce wysoko do góry, połącz dłonie w górze i na wydechu opuść je na wysokość serca. Podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Krótką, szybką, ale jakże pomocną i owocną dla Twojego ciała i głowy i oddechu. Jeśli masz jeszcze chwilę czasu, wykonaj sobie relaks Shavasana. Na moim kanale znajdziesz też filmik właśnie z relaksem. A jeśli nie, to podziękuj sobie i ja dziękuję też Tobie za dzisiejszą wspólną praktykę. Do zobaczenia następnym razem. Namaste.